Nietypowy odcinek, ale Wam pokażę moje rzeczy, które jutro, znaczy nie, wczoraj sobie zrobię. One naprawdę bardzo ładnie wyglądają. I jeżeli Wam się spodobają, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję. Jeżeli będzie tutaj pięć łapek do góry, to jutro będzie recenzja tego. Dobra. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą to jest taki duży miecz. Dosyć on jest naprawdę duży, bo zobaczcie, bo mogę go tak trzymać aż. Więc jest on fajny bardzo. Yy, kolejny, yy, to są akurat rysunki takie wycięte moje i narysowane. Teraz jest latający Alex na elytrze. Tak on wygląda. Yy, z tyłu oczywiście nie mają żadnych rzeczy. Kolejną postacią jest teraz latający Steve na elytrze. Pium! Kolejną rzeczą jest to no takie, takie coś, takie. To była moja pierwsza rzecz. No, no jak? Okej. Myślę, że spoko. Kolejną rzeczą to jest to. Taki kolorowy. Fajnie on wygląda. O, wierzę, nie chciałam. Już się naprawiam. Kolejną rzeczą to jest coś takiego. Fajnie to wygląda. Kolejną rzeczą to jest to. Ten tutaj. Tylko że w zbroi z elytrą w ręce. On tak wygląda. Ma netherytową zbroję. Cyk, odkładam go. Kolejną rzeczą to jest właśnie co? Tego myślę, że nie możecie widzieć. Tak, tak, właśnie, tak. To są to właśnie takie rzeczy. Zrobiłem jeszcze taką czarną postać, którą możliwe, że niedługo zobaczycie, ale nie mówię wam o tym. Niedługo już możecie zobaczyć taką postać. Będzie w Minecrafcie z akcji. Tak będzie! I jest, są też również, jest, zaczekajcie, pokażę wam cyk, cyk, cyk. Muszę tylko ich wziąć i są również ci, tylko że Po prostu ich same głowy. Tak zrobiłem. Ale brakuje mi tutaj zielonego. To zielonego zobaczycie na kolejnym odcinku, a to jest głowa złego Steve'a. No i głowa zielonego również. No i mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał i że zostawicie łapkę do góry pod tym filmem. Pamiętajcie, jak bardzo do góry, jutro recenzja. Dobra, to już kończymy i cześć. E, dobra. Pa!